Witam Was na moim kanale. Dzisiaj zgodnie z obietnicą chciałam Wam pokazać, jak wyglądają kwiaty i jakie kwiaty mam właśnie w sypialni. Tutaj przy wejściu mam dwie sansewierie. Fajnie się odbijają w tym lustrze, bo wyglądają przez to, jakby było ich więcej, a przynajmniej trzy, a zależy z której strony spojrzymy, to nawet cztery. Bardzo ładnie wyglądają, to już są dosyć duże rośliny. Tą z prawej strony dostałam od mojego syna Kornela. Naprawdę pięknie rośnie, to wszystko jest takie mocne, sprężyste. Bardzo je lubię. Niektórzy nie lubią tych zwykłych sansewierii z tą żółtą obwódką, ale ta żółta obwódka, ona wcale nie jest taka mocna i ona nie razi, ona nie narzuca jak gdyby koloru we wnętrzu. Bardzo fajna, bardzo taka roślina, która nie wymaga nadmiernej troski z naszej strony, a wręcz odwrotnie. Im bardziej o niej zapominamy, im mniej ją podlewamy, tym ona jest dla nas bardziej wdzięczna. Tutaj na dole mam Philodendron Brazil i chciałabym też właśnie, żeby on mi tutaj zwisał. Czy on tutaj będzie stał tak jako docelowo, docelowe miejsce? Nie wiem, na razie tu stoi, bo tu jest dosyć dobre światło, a że jest okres zimowy, to wiecie, w tej chwili się tak ustawia kwiaty, żeby one miały jak najlepiej, a nie nam pasowało tutaj do wnętrza. Na górze tutaj mam <clears throat> taką malutką półeczkę i na tej półeczce też jest mała sadzonka, nie wiem, czy dobrze widać. I to jest ten zwykły Philodendron scandi. On rośnie przez cały rok, słuchajcie. On cały czas rośnie. I tu chyba będę musiała nawet lekko go nawieść, bo u niego nie ma zima, nie zima, on po prostu rośnie, bo tak postanowił i koniec. No ale przez to właśnie jest taką rośliną naprawdę też mało wymagającą i ja lubię takie rośliny, które po prostu dają piękny, cudowny efekt, natomiast nie są uciążliwe w pielęgnacji. Tutaj mam, <clears throat> no tak ciężko będzie mi pokazać, ale bo, bo to tak pod światło. Tu jest dosyć duży egzemplarz noliny i z tą noliną to mam taki trochę problem i tu może Wam pokażę, albo zaraz tam przejdę. Ona była zaatakowana, słuchajcie, przez wciornastka, ponieważ ja miałam w domu wciornastka, a że niestety jak przyjechałam do domu, to już była Po prostu powiem, plaga, plaga. Chcę Wam pokazać taki liść. O, tutaj może widać te ślady po tym wciornastku. Wciornastka już nie ma, wciornastka już nie ma, ale ślady już jeszcze zostały. No i ona mi tutaj też na dole właśnie tak troszeczkę usycha, no bo mówię, musiałam mieć oprysk, dlatego że inaczej bym sobie nie dała rady. Ja nie byłam w stanie tego, słuchajcie, wytrzeć liść po liściu. One tutaj wchodziły w te, w te liście. To była naprawdę ciężka walka. Wydaje mi się, że na, na dzień dzisiejszy nie ma, ale wiemy, jak jest z wciornastkiem. Możemy się spodziewać mniej więcej za miesiąc kolejnego ataku, więc bardzo muszę je kontrolować. Zresztą wszystkie kwiaty w tej chwili kontroluję, a każdy pyłek na kwiatku to już jest dla mnie wciornastek. Ja już zaczynam w jakąś obsesję wpadać, ale to jako żart mówię. Nolinę nazywamy też nogą słonia y, inaczej, no bo czyż ta bulwa nie przypomina nogi słonia? Rzeczywiście, nawet ta skóra, to wszystko dosyć fajne. Nolinę podlewamy latem, podlewamy dosyć obficie, to znaczy rzadko, ale jak już podlewamy, to obficie, ale oczywiście nie trzymamy ją w wodzie. Obficie podlewamy, a potem wszystko z podstawki wylewamy. Natomiast zimą też bardzo rzadko, bardzo rzadko ją podlewamy. Ona doskonale znosi suche powietrze, także też jest taką dosyć dobrą rośliną, no tylko niestety, no jak wszystkie, trzeba patrzeć na szkodniki. I a propos szkodników, słuchajcie, to ostatnio mi smutno, bo tutaj mam moją kluzję różową, którą z kolei zaatakował tarcznik. No i to była ciężka walka i nie wiem jeszcze, czy jest wygrana, bo jest po oprysku chemicznym też. Yy, musiałam, jak widzicie, ją poobcinać, ponieważ nie byłam w stanie z tych liści tego wszystkiego się pozbyć. Tu jeszcze, jeszcze gdzieniegdzie, co prawda mam wrażenie, że to już te tarczniki są martwe. Ona tak wygląda zdrowo i rzeczywiście, co jest śmieszne, ona te liście ma takie fajne, zdrowe, ale one były zaatakowane i było ich tak dużo, że niestety musiałam tutaj takie dosyć radykalne cięcie zrobić. No i też będzie pod stałą kontrolą w tej chwili. Zobaczymy. Na razie tylko jej się czepiły te, te tarczniki i nigdzie więcej nie mam. Tu jest fantastyczna roślina, która jest naprawdę odporna na szkodniki. Rzadko ją atakują szkodniki. To jest Epipremnum i to jest to Epipremnum aureum, to jest to zwykłe. Ono dosyć fajnie jest wybarwione, nawet takie niektórym się mylą z Marble Queen, ale Marble Queen ma tą wariegację białą, a te aureum mają po prostu tą wariegację taką żółtą.
Bardzo jest dobra roślina i naprawdę też jest mało wymagająca, a jest taką rośliną dosyć spektakularną, zwłaszcza jak tutaj yy, ona urośnie, zagęści się. Fajnie to można wyprowadzić tą roślinę. Obok tutaj mam sadzonkę i to jest Golden Pothos, też Epipremnum, więc to jest ta sama grupa roślin i one też właśnie fajnie wyglądają. Ja lubię w takim miksie, bo potem jak taka kaskada spływa, to, to po prostu te liście się mieszają i, i, i fajnie to wygląda. Jeżeli chodzi o wszystkie te wariegacje, to, to Epipremnum można dać też w cień i ona zniesie ten cień, tylko pamiętajmy, że wtedy te wybarwienia praktycznie znikną. Ten liść stanie się zielony, a nawet taki ciemnozielony, ale jest w stanie takie warunki znieść. Ponieważ jest środek zimy, to jak się domyślacie, w co trzeba inwestować? No w parapety niestety. Ktoś kiedyś zapytał, jak rośliny przetrzymać, co zrobić, żeby przetrzymać rośliny zimą. No ktoś powiedział, zainwestuj w parapety i to jest prawda. Tutaj stoi ta Sansevieria i to jest ten Moonshine. Ona w tej chwili, tak nie wiem czy dobrze widać w tym słońcu, ona ma taki kolor w tej chwili zielonkawy, nie ma tego takiego białego, srebrnego koloru, dlatego że ten kolor srebrny mają tylko te młode. Później one się tak wyrównują w tym kolorycie, ale też mają taki inny niż tamta, co Wam przedtem pokazywałam. Tutaj mamy dwie Ceropegie woodi i one też, to jest bardzo mocno, dobrze rosnąca roślina. Ona jest dosyć taka ym, też mało wymagająca, tylko musimy pamiętać, żeby jej nie przelać, bo ona nam tego nie wybaczy i to jest sukulent, więc y, po prostu podlewamy ją bardzo mało, z konewką z daleka. Z daleka. Ona na razie stoi w takich świecznikach, dlatego że to są młodziutkie sadzonki, ja jej prawdopodobnie razem dam i potem zrobię sobie taką roślinę, gdzie by też taka duża kaskada, ona potrafi do kilku metrów urosnąć i naprawdę wygląda to fantastycznie. Tutaj mam oczywiście moje syngonium, nie wiem czy widać, to jest to Mango Illusion. No piękne te wybarwienia, to Wam pokazywałam, jak dostałam tą paczkę z Jungle Boogie. To jest właśnie ta sadzonka, bardzo ładnie się zregenerowała po podróży, zresztą praktycznie nie ucierpiała. Nie wiem jak to pokazać, żeby było dobrze widać. No i oczywiście jak, jak to jest z tym wciornastkiem, więc syngonia też są bardzo narażone na wciornastka, więc kontrolować trzeba, cały czas zaglądać na te liście i patrzeć, czy one nie zostały zaatakowane. Tutaj mam jeszcze dwa syngonium, to jest syngonium pixi, to są dwie małe sadzonki. One były tak pięknie przez lato Urosły mi takie w formie takiej krzaczastej, pokroju krzaczastego takiego. No ale zaatakował je wciornastek, ale mam nadzieję, że tą walkę wygrałam i, i jakoś to wszystko się uda. Aczkolwiek jeszcze są ślady, ślady po, po tym wciornastku. Więc w tej chwili, ponieważ spodziewam się następnego ataku, jak wspomniałam, więc generalnie praktycznie codziennie chodzę i kontroluję i patrzę, czy tam się nic nie dzieje. Tutaj mam tą zanokcicę starą, ona stała w kuchni na stole, ale ona mi zaczęła coś marnieć. Nie wiem, czy tu widać, o tutaj taki listek i nie wiem, jak ona to przeżyje tą zimę. Dałam ją tutaj na okno, aczkolwiek to ta zanokcica, one to jest z grupy Asplenium, to one nie, nie wymagają tak dużo światła, no ale no, staram się ratować ją, bo chciałabym jednak, żeby ten, tą zimę y, jakoś przetrwały. No i tutaj mam kolejne dwie sansewierie i one są naprawdę też piękne. Tą dostałam też od Cornela i te świeże, takie, ta świeża zieleń to jest to, co tutaj u mnie urosło i to samo ta. No bardzo, bardzo ładne. Ja je bardzo lubię, bo one, tak jak wspominałam, są mało, mało zobowiązujące. Przepraszam, ale tu chciałam zasłonić. No i tutaj Wam jeszcze pokażę. Tu mam łosie rogi. Tu, tu, tu. O, tak może dobrze widać. I one już naprawdę mi urosły. Bardzo dużo urosły. I to już jest duża roślina o dużej rozpiętości. Tak mi jest ciężko pokazać. I ja ją musiałam, bo ona wisiała u mnie w pokoju nad biurkiem, ale ona już zajmowała tyle miejsca, że musiałam ją przenieść tu do sypialni. O, przeniosłam ją tu do sypialni, jest w dużym kwietniku i tutaj się czuję świetnie. Ja ją bardzo lubię, bo to jest naprawdę też mało wymagająca roślina, a bardzo taka spektakularna i taka duża. I no, taki robi efekt dżungli od razu. Jeżeli ktoś lubi, to naprawdę ta roślina u mnie jest trzeci rok. Trzeci rok, tak, trzeci rok. Ale druga zima. To jest druga zima jej tu chyba. Boże, już nie wiem, no ale to nieważne. W każdym razie na pewno ma trzy lata tutaj u mnie. Tam na górze, słuchajcie, w kwietniku jest sztuczna paproć, dlatego że to już było dla mnie za wysoko, ja nie byłam w stanie pielęgnować tamte rośliny i doszłam do wniosku, że dam sobie tą sztuczną paproć i muszę Wam powiedzieć, że nikt mnie nie podejrzewał te sztuczne kwiaty. W tej chwili no, swoją tajemnicę wielką <laughs> odkrywam. <laughs> Tak.
O, i teraz tak, jeszcze Wam spróbuję ją pokazać tak o z tej strony, jaka ona jest duża. Tak, nie wiem, czy to się uda, chyba nie, bo to jest pod światło. Ale jeszcze bym chciała Wam zwrócić uwagę na te lustra. Ja bardzo lubię te lustra, dlatego że lustra, zwłaszcza zimą, to działają jak blenda. One po prostu odbijają to światło. Tego światła przez to jest dużo więcej i ten pokój, mimo że ja wszystkie okna mam od strony wschodnio-południowej, i to bardziej wschodniej niż południowej, to ten pokój jest najbardziej jasny. Właśnie dlatego, że tu jest dużo luster. Tam lustro jest przy tej kluzji różowej, tutaj są przy wejściu dwa lustra i tu jeszcze mam przy tej szafie. I ja lubię te lustra, dlatego że jak tu jestem w pokoju, to mam wrażenie, że te rośliny otaczają mnie wszędzie. Ja spróbuję Wam tu pokazać tą, te łosie rogi tutaj, ale to myślę, że nie widać <clears throat> dobrze, bo to tylko mnie widać, jak film kręcę, bo kręcę z tej komórki. <clears throat> W każdym razie, o widzicie, i to się wszędzie odbija i przez to, przez to jest tak, że, że jest tej, yy, tych roślin jest dużo, a jednocześnie one nie, nie wchodzą nam na głowę. Jest jakaś taka, możemy złapać oddech. <clears throat> Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia. Życzę Wam dużo zdrowia. Pa!